Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy w świątyni i zobaczył, jak bogaci wrzucają swoje ofiary do skarbca. Zauważył też, że jakaś biedna wdowa wrzuciła tam dwa miedziaki. Powiedział wtedy: Prawdziwie mówię wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy, bo oni wszyscy wrzucili na ofiarę z tego, co mieli w nadmiarze. Ona natomiast wrzuciła ze swojego niedostatku wszystko, co miała na życie. Ta dzisiejsza Ewangelia przypomina mi, że ja nie jestem zaproszony, wezwany do tego, żeby Panu Bogu dać wiele, żeby Mu ofiarować, nie wiem, jakąś godzinę, czy nawet parę godzin dziennie na modlitwę, na jakąś pracę, żeby, nie wiem, być codziennie na mszy, odprawić mszę w moim przypadku i tak dalej. Że tu nie chodzi o to, żeby coś ofiarować Bogu, tylko żeby ofiarować wszystko. Czy tak mówiąc dokładniej, ta dzisiejsza Ewangelia mi przypomina, że ja chcę ofiarować Bogu wszystko, a nie coś, co mi jakby zostaje po tym, jak robię coś dla siebie, dla innych. Że ta Ewangelia przypomina mi, że ja nie mam dzielić jakby, nie, siebie, swojego czasu, swoich zasobów między siebie, innych ludzi i Pana Boga. I powiedzmy, że dla Pana Boga najwięcej, no bo On jest najważniejszy. Nie. Ta Ewangelia mi przypomina, że ja chcę Bogu dać wszystko. Wszystko, co mam.
I jak to możliwe? Jak to się dzieje? Czy to znaczy, że w takim razie nie mam w ogóle dbać o siebie i o innych, tylko mam, nie wiem, wszystko robić dla Pana Boga? Nie. Wręcz przeciwnie, właśnie każda chwila modlitwy, każda msza święta to ma być coś, co ja robię dla siebie, ewentualnie też dla innych, bo czasem będzie to modlitwa wstawiennicza. A resztę czasu to już mam, no też dla siebie mam odpoczywać, mam czasem coś zjeść, no. W ogóle jakoś, nie wiem, doznawać jakiś rozrywek też. No, ale przede wszystkim też dla innych, nie? Służyć, pomagać innym, dawać innym to, czego oni potrzebują, a czym ja dysponuję i tyle. Natomiast Panu Bogu chcę oddać wszystko. Jak to możliwe? Otóż to jest możliwe, bardzo fajnie to wyjaśnia ojciec de Mello. Mianowicie mówi, że Boga nie kocha się w taki sam sposób, w jaki się kocha człowieka. Co znaczy kochać Boga? Boga nie kocha się w taki sam sposób, jak się kocha człowieka, bo Bóg nie jest osobą w takim znaczeniu, w jakim my używamy tego słowa. Bóg jest nieznany, całkowicie inny. Bóg jest ponad takimi wyrażeniami jak on czy ona, osoba czy rzecz. Kiedy mówimy, że słuchacze wypełnili salę oraz że głos śpiewaka wypełnił salę, używamy tych samych słów w odniesieniu do dwóch rzeczywistości całkowicie różnych. Kiedy mówimy, że kochamy Boga z całego naszego serca oraz że kochamy przyjaciela z całego naszego serca, również używamy tych samych słów dla wyrażenia dwóch rzeczywistości całkowicie różnych, ponieważ głos śpiewaka naprawdę nie wypełnia sali i nie możemy naprawdę kochać Boga w potocznym rozumieniu tego słowa. Kochać Boga z całego serca znaczy mówić tak bezwarunkowo życiu i wszystkiemu, co życie ze sobą niesie. Przyjąć bez zastrzeżeń wszystko, co Bóg rozporządził w odniesieniu do czyjegoś życia. Mieć takie samo nastawienie jak Jezus, kiedy mówił: niech się dzieje Twoja wola, nie moja.
Kochać Boga z całego serca znaczy uczynić swoimi słynne słowa Daga Hammarskjölda. Za wszystko, co było, dziękuję, na wszystko, co będzie, tak. To można dać tylko Bogu. Na tym terenie Bóg nie ma rywali. Zrozumieć, że na tym polega miłość Boga, znaczy równocześnie rozumieć, że kochanie Boga nie jest przeszkodą w miłości bezwarunkowej, czułej i gorącej swoich przyjaciół. Głos śpiewaka zalewa salę i bierze ją w posiadanie, bez względu na to, jak jest zatłoczona przez ludzi. Obecność ludzi nie jest dla niego przeszkodą. Jedynym zagrożeniem mógłby być głos konkurencyjny, który chciałby go zagłuszyć. Bóg zachowuje bezdyskusyjną władzę w twym sercu bez względu na liczbę ludzi, którzy w nim się znajdują. Nie jest przeszkodą dla Boga ich obecność. Jedyne zagrożenie mogłoby płynąć z zamiaru tych osób zneutralizowania bezwarunkowego tak, które wymawiasz w odniesieniu do wszelkich planów, jakie Bóg mógłby mieć co do twojego życia. I teraz właśnie, dlaczego Boga kocha się poprzez to, że bezwarunkowo mówi się Jemu tak na wszystko, co On rozporządził w naszym życiu. Po czym poznajemy, co On rozporządził? No, czasem wiemy po prostu, nie tak jak ja na przykład, nie wiem, no odczytałem, że mam powołanie do życia zakonnego, ale jakby wolę Boga poznaje się też po tym, że dzieje się w moim życiu coś trudnego, a ja nie mogę tego zmienić. Nie mam na to wpływu. To nawet jeśli to coś, te trudne rzeczy nie są wprost dziełem Boga, ale jeżeli Bóg mi nie daje w danym momencie, na przykład, nie wiem, choruje i nie daje mi zdrowia, nie daje lekarstwa, to znaczy, że przynajmniej póki tego lekarstwa nie znajdę, no to w pewnym sensie wolą Boga, rozporządzeniem w każdym razie Bożym jest to, żebym tę chorobę znosił. I teraz chodzi o to, żebym na wszystko, czego właśnie nie mogę zmienić, na co nie mam wpływu, żebym umiał powiedzieć tak bezwarunkowo tak.
Dlaczego? Dlaczego to jest wyraz miłości do Boga? Otóż dlatego, że wszystko, co mamy, należy tak naprawdę do Niego. Moje zdrowie, moje pieniądze, jakiekolwiek mam, dobra materialne, wszystko, czym dysponuję, moje, nie wiem, mieszkanie, mój pokój. Wszystko, co mam, wszystko należy do Niego. Do Niego należy całe moje życie. Jeśli umieram, no to nie tracę czegoś swojego. Tracę życie, które należy do Niego, do Boga. I tak właśnie jak myślałem nad tą dzisiejszą Ewangelią, to przypomniało mi się przypowieść o synu marnotrawnym. Tam w tej przypowieści obaj synowie coś chcieli mieć dla siebie. Jeden chciał mieć swoją część majątku, ją wziął i poszedł w świat i to roztrwonił. Ale ten drugi, ten jego brat starszy wcale nie był, że tak powiem, lepszy. Bo okazuje się, że on tego nie zrobił. On nie poszedł do ojca, nie powiedział: daj mi moją część majątku. Ale kiedy zobaczył, że ojciec z otwartymi ramionami przyjął tego swojego syna, który roztrwonił tę swoją część majątku, która de facto była majątkiem ojca, to on zrobił ojcu wyrzuty, powiedział: ale mnie nie dałeś, mnie nie dałeś. I wtedy ojciec powiedział, przecież wszystko, powiedział do tego swojego starszego syna, przecież wszystko moje jest twoje. Tak, moje życie jest własnością Boga, ale jednocześnie jest moje. Bóg mi je dał. Bóg mi je dał, Bóg może mi je zabrać. Tak samo zdrowie, cokolwiek. Wszystko moje jest Jego. On mówi, że wszystko Jego jest moje i tego doświadczam. Nieustannie, codziennie tego doświadczam. Ale jednocześnie ja chcę mówić, bo taka jest prawda. Ja chcę żyć w prawdzie. Właśnie ta uboga wdowa żyła w prawdzie, dając wszystko, co miała na utrzymanie Bogu.
Jak znam życie, a właściwie jak znam Pana Jezusa, no to pewnie Pan Jezus zadbał o to, żeby ta kobieta nie umarła z głodu. Ale właśnie taka jest prawda, nie? Że wszystko moje należy do Boga. Ja to mam, a jednocześnie nie mam, bo to jest własnością Boga. To jest własność Boga, a jednocześnie jest moją własnością. Mam obfitość, mam wszystko, co jest mi potrzebne do życia. Tak. A już w ogóle absurdalna jest jakaś taka pogoń za tym, żeby mieć jeszcze więcej i więcej i więcej i więcej. Jakieś takie niesamowite jakieś zabezpieczenia. Dobrze, czasem Bóg nam daje zabezpieczenie, obdarowuje nas jakimiś zasobami. Tak, ale choć ważne jest, żebyśmy pamiętali, że i tak to zawsze należy do Boga. Tak, zawsze należy do Boga. Także nie chodzi o to, żebyśmy się teraz wszystkiego pozbywali, żebyśmy rozdali wszystkie pieniądze. Myślę, że nie jest to wolą Pana Jezusa. Ale na pewno On nas uczy, choćby słowami właśnie tej dzisiejszej Ewangelii, że nie warto właśnie, nie warto niczego traktować jako naszą własność. Warto pamiętać, że wszystko, co mamy, tak naprawdę należy do Boga, a jednocześnie jest Jego darem dla nas. Ale nie jest nic nam dane po to, żebyśmy to sobie przywłaszczyli i traktowali już, że teraz to jest tylko moje i wara, żeby mi to zostało zabrane. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.